Największą traumą mojego życia gracza był upadek firmy 3DFX, który notabene był takim upadkiem trochę kontrowersyjnym, ponieważ wiązało się z nim proces sądowy między 3DFX a Nvidią w sprawie technologii, którą domniemanie Nvidia wykorzystała bezprawnie. Proces nigdy się nie zakończył. Nvidia przejęła szczątki pozostałości 3DFX-a i teraz jakby dominuje na rynku graficznym, ale abstrahując od tego, tak naprawdę to właśnie 3DFX jest tą firmą, którą musimy pamiętać już zawsze i czcić ją w domyśle, ponieważ to ona właśnie wprowadziła nas w erę grafiki 3D, którą znamy obecnie. Powstała na początku lat 90., kiedy w ogóle coś takiego jak grafika 3D w formie obecnej, w ogóle to był jakiś sci-fi. Żyliśmy w erze wektorów i grafiki 2D. I w 95 bądź 6 roku właśnie wyszedł na rynek Voodoo, pierwszy akcelerator graficzny i po prostu to była nowa jakość, to był Oculus dzisiejszych czasów, nie wiem, jak to inaczej powiedzieć i sprawdził się, tak? To zapoczątkowało całkowicie nową dziedzinę rynku growego, rozwój technologii 3D. No i niestety, firma, która zaczęła i wymyśliła to wszystko, niestety upadła, przegrała finansowo z takimi rekinami jak Nvidia czy ATI. No ale cóż, trzeba żyć dalej.
Maybe you'll think of me.
Podobnie jak u kolegów, jednym z najbardziej traumatycznych wydarzeń w mojej historii grania był upadek wielkiego wydawcy, wydawcy bardzo zasłużonego dla gatunku RPG. Był to oczywiście Interplay. Firma, chociaż istnieje oficjalnie do dzisiaj, jest tylko cieniem starej potęgi, a była to potęga, za którą stały takie tytuły jak Fallout, Baldur's Gate, Icewind Dale czy Planescape Torment. Co się z nimi stało? Śledzenie tej historii w latach 90. i na początku XXI wieku jest historią porażającą, przypominającą śledzenie kogoś umierającego bardzo powoli na raka z ciężkimi przerzutami. Firma, która miała tak kapitalne marki, niestety sprzedała je na zewnątrz, a sama nie potrafiła udźwignąć żadnego ze swoich ambitnych projektów. Było to dla mnie o tyle osobiste, że gry RPG wspierałem wszystkimi swoimi pieniędzmi, kupując na tamte czasy bardzo drogie oryginały. Dlatego też dziwiło mnie, że produkując tak dobre tytuły, można skończyć tak źle.
After killing his family, the father hung himself with a garden hose they had in the garage.
After killing his family, the father hung himself with an umbilical cord they had in the garage.
Jak wiemy, w branży growej wiele projektów czasami po prostu nie wychodzi ze studia i gry są często anulowane z różnych powodów i trzeba się z tym pogodzić. Dla mnie jednak taką najbardziej traumatyczną chwilą z ostatnich miesięcy, to było coś niedawnego, było to anulowanie PT. Nie dlatego, że jestem wielkim fanem Silent Hill, chociaż może dlatego też, ale dlatego, że od zapowiedzi wszystko było takie nierealne i takie niesamowite. Na papierze po prostu malowało się to jako najlepsza gra w historii dla fanów właśnie horrorów, fanów Kojimy. Pomijam już beef z Konami, to, że zapowiedź PT zniknęła w ogóle z PSN-a i w ogóle ci, którzy myśleli, że kupili tą grę, w sensie, że ją pobrali, mają na stałe, to naprawdę jej nie mają. I myślę, że za kilka lat konsole z zainstalowanym PT będą osiągały nie lada sumki. Najgorsze jest to po prostu, że o tym projekcie dowiadywaliśmy się wiele później. Dowiadywaliśmy się takie informacje, których się nie dowiadujemy i jak to się mówi, co z oczu, to z serca, tak? Ale kiedy dowiedziałem się na przykład, że projekty postaci miał robić jeden z moich ulubionych mangaków, czyli Junji Ito, odpowiedzialny za takie horrory jak Gyo czy Uzumaki, no po prostu nóż się w kieszeni otwierał. A sama zapowiedź i w ogóle ujawnienie tego tytułu były takie magiczne, było coś niespodziewanego. Ogrywałem PT ze znajomą, nie wiedząc nawet, co to jest, że to będzie zapowiedź Silent Hilla, po czym nagle ten trailer się kończy, mamy Normana Reedusa z Walking Dead, moja przyjaciółka piszczy, bo jest wielką fanką, a ja piszczę, bo widzę napis Silent Hills. I to jeszcze bardziej boli, jak właśnie słyszę wywiady z Guillermo del Toro, który zachwala właśnie Kojimę, że się bardzo lubią, że to był świetny projekt i bardzo byli w niego zaangażowani. Dlatego bardzo szkoda, trzeba żyć dalej, ale nie ukrywam, że wydaje mi się, że Silent Hills był najlepszą grą, która nigdy nie powstała.
Traumatyczne wydarzenia branżowe. No to jest dosyć ciekawy temat. Dla mnie był to upadek firmy LucasArts. LucasArts słynie z tego, że robił gry osadzone w uniwersum Wojen Gwiezdnych oraz Indiana Jonesa, ale również kapitalne przygodówki, takie jak Secrets of Monkey Island, Indiana Jones i Los Atlantydy, Grim Fandango, to również jest ze stajni LucasArtsu. W pewnym momencie jednak się posypało. LucasArts chyba za bardzo zaufał konsolom, zaczął bawić się w bardzo dużo takich mniejszych i kiepskiej jakości gier, właśnie przeznaczonych tylko i wyłącznie na konsolę. Co dalej? W momencie premiery epizodu pierwszego bardzo duża część gier była oczywiście skupiona na tym epizodzie, no i podobnie jak ten epizod nie były zbyt wysokiej jakości, szczerze mówiąc. Bardzo często W okresie tego już największego upadku, czyli w latach 2008-2013, zmieniali się dyrektorzy, którzy mieli kompletnie różne wizje tego, w jaki sposób firma ma wyglądać i jak ma produkować gry. Była masa projektów, które zostały porzucone i były praktycznie już przynajmniej w połowie tworzenia. Na przykład gra o przygodach Indiana Jonesa na Xboxa 360, czy chociażby Star Wars 1313, które doczekało się własnej prezentacji, ale poza tym, że było bardzo obiecującą grą, nie ujrzało to światła dziennego. Swoje trzy grosze dorzucił również sam George Lucas, który jako ten taki kurator nad całym uniwersum często zaglądał, często patrzył na ręce osobom, które tworzą historię właśnie do tego typu gier. I bardzo często ją również zmieniał, a że Lucas nie do końca wiedział, w jaki sposób funkcjonuje proces tworzenia gry, no to każda, nawet najmniejsza zmiana w historii powodowała to, że proces produkcji się opóźniał i przez to gra ostatecznie nie ujrzała światła dziennego. No tak naprawdę ostatnią przyzwoitą grą, nie mogę powiedzieć, że była jakaś wybitnie dobra, to była pierwsza część Force Unleashed, która no, była całkiem przyjemnym slasherem. No i Star Wars Empire at War, całkiem niezły RTS. Ale tak poza tym to LucasArts od tego czasu to była równia, równia pochyła i w 2013 roku doczekaliśmy się jego upadku, niestety.